Hej.
Cześć. Gosiu, dlaczego od początku wzięłaś mnie na cel?
Kasiu.
Gosiu, Boże, Kasiu, sorry.
Hit!
Sorry, sorry.
Nie szkodzi.
Totalnie już mi mózg wysiada.
Puśćcie to.
Tak. Gosiu. Dlaczego od początku wzięłaś mnie na swój cel?
Myślę, że nie od samego początku cię miałam na celu, a później wzięłam cię na cel dlatego, że ja naprawdę myślałam, że ty jesteś zdrajcą. Po prostu. Tyle. Powiedz mi, Kaja, dlaczego nastawiałaś innych przeciwko mnie i chciałaś stworzyć sojusz?
Wiesz co, też to nie było do końca tak, bo szczerze mówiąc to, co akurat było w programie, to kompletnie był dla mnie żart. Taki, wiesz, widziałam, że od 2 dni mamy jakiś tam taki, jakieś spięcie, coś tam próbowałam z tobą wyjaśnić, też nie byłaś może gotowa na tą rozmowę, czy wiesz, nie czułaś tego, nie wiem, czy pamiętasz. Ale ja trochę miałam takie, wiesz, kurczę, nie udało mi się z tobą porozmawiać, widzę, że jest napięcie, widzę, że inni widzą to napięcie i ja tak trochę, wiesz, w sumie szczerze to było takie trochę dla beki, bo ktoś powiedział, to na kogo głosujemy, na kogo głosujemy? A ja mówię, no to też zróbmy swój obóz, nie? I głosujmy na tego, co chce mnie wyrzucić. No i rzuciłam ciebie. Więc to szczerze, to nie było tak, że... Powiem ci tak, w pewnym momencie, jak zaczęłaś tak mocno na mnie gdzieś tam siadać, to ja też sobie pomyślałam, kurczę, czy to nie jest jakaś... Ja też myślałam, że jesteś zdrajcą. Dlaczego? Ja to zrozumiałam dopiero później. Gosia tak tobą manipulowała, że ja ciebie odbierałam jako zdrajcę, a nie ją. Rozumiesz? Więc ja, przez to, że byłyście ciągle blisko, byłam pewna, że któraś z was jest zdrajcą i postawiłam na ciebie.
Rozumiem.
Kompletnie postawiłam wtedy na ciebie. Ja też byłam pewna, jeszcze jak przy stole też miałyśmy jakąś wymianę, nie pamiętam, który to był stół, to ja byłam przekonana, to nie było absolutnie, że tam się pokłóciłyśmy, że tam babskie sprawy, to było totalnie, że ja mówię, kurde, któraś z was jest zdrajcą, na 100%. No ale widzisz, no ja byłam, nie no Gosia, gdzie? Nie no, Kasia na bank.
No my często miałyśmy coś takiego, że coś było na 100%.
Tak, no ale widzisz, to był taki vibe wasz wspólny, nie? Że któraś z was na bank jest. No i ja postawiłam niestety na złą kartę, więc to raczej było to. To nie było tak, że kurczę, nie lubię jej, wyrzućmy ją, bo w ogóle na to nie podchodziłam. Jakbym miała tak decydować, to na pewno nie byłabyś pierwsza w kolejce do wyrzucenia. <laughs> To jakbym miała, wiesz, po tych, którzy mnie denerwowali, czy nie lubiłam, to na pewno nie byłabyś to ty pierwsza, więc to nie było absolutnie to.
Okej. Okej. Okej.
Na jakiej podstawie twierdziłaś, że jestem zdrajcą i chciałaś mnie wyeliminować?
Wiesz co, wyeliminować to ja chciałam mnóstwo różnych osób, nie tylko ciebie.
Mhm. Mhm.
A na jakiej podstawie? No, miałam jakieś tam sygnały, które sugerowały mi, że możesz być zdrajcą. Jak wiesz, niektóre cele niestety były nietrafne. A czy czułaś we mnie konkurencję?
We wszystkich czułam konkurencję na tle gry. Jakby, wiesz, każdego odbierałam, gdy widziałam, że w jakiś sposób coś sobie tam knuje, no to traktowałam to jako konkurencję, ale nigdy nie spoglądałam na nas jako konkurencję taką, wiesz, kobiet, czy to, co tak troszeczkę wyszło krzywo w programie.
No właśnie o tym chciałabym też chyba trochę powiedzieć, bo to też było tak zmontowane.
No, bo tak, bo powiem ci szczerze, że ja się dziwnie poczułam, bo ja w programie też miałam takie wrażenie, że trochę było to na tle nie gry, tylko takim, wiesz, personalnym, ale szczerze ja też, no umówmy się, ja siebie nie porównuję.
Mhm.
Gdybyśmy były na konkursie, nie wiem, modelek, byłybyśmy gdzieś w miarę, nie wiem, w podobnym schemacie czy coś, to może, wiesz, o co mi chodzi, że ja nie miałam powodu, dla którego miałabym być jakąkolwiek konkurencją urody, inteligencji czy czegokolwiek, bo nie po to tam przyszłyśmy, nie?
Ja bym w nim nie wystąpiła, ale okej. Mhm.
Więc
No ja uważam, że wszyscy dla siebie byliśmy poniekąd konkurencją. Każdy chciał w tym programie dojść jak najdalej, nie?
tak, to prawda, ale zupełnie nigdy mi nie chodziło o to, czy jak ty się lepiej ubierasz, gorzej, czy wyglądasz, bo to jakby, to nigdy nie było moim celem. Zresztą ja też nie lubię takich porównań, bo porównania urody zawsze dążą do tego, że to my się czujemy jakby gorsi, nie? No bo zawsze w końcu znajdziesz w kimś coś piękniejszego, na przykład ty masz piękne oczy, ja mam brązowe i może bym chciała mieć niebieskie i wtedy też powiem, kurczę, no rzeczywiście jestem gorsza i to zawsze jakby nas trochę samych dołuje.
Rozumiem, no ja już to mam za sobą, ale ja ciebie doskonale rozumiem, bo nawet pomyślałam sobie któregoś razu, że ty jesteś w takim wieku, że ty możesz tak naprawdę jeszcze wszystko.
Tak.
Ja już to przechodziłam, a przeszłam niejedno w życiu, w związku z tym no w tej chwili już jestem na innym etapie i ja rozumiem to, co ty mówisz, że mówisz, że sami sobie gdzieś tam później myślimy, że sami jesteśmy gdzieś tam gorsi, bo sobie coś tam umniejszamy. Staram się już tak w tej chwili właśnie nie robić, żeby sobie umniejszać.
Tak, dokładnie, więc no wyszło jak wyszło, ale dobrze, że jesteśmy na tym samym temacie teraz.
No. Ale jest okej. Tak.
A dlaczego razem z Gosią i Marcinem tworzyliście jakby wspólny obóz przeciwko młodym?
Mhm. Dobre pytanie. Myślę, że na tamten moment tak czułam, w to poszłam i dlatego stworzyliśmy sojusz. Ale czy to był sojusz stricte przeciwko młodym i czy ja do końca w nim brałam udział, że stricte przeciwko młodym, to nie wiem do końca. I czy nie było trochę tak, że czułaś się niechciana w grupie?
W pewnym momencie powiem ci, głównie przez Marcina i Macieja, ponieważ miałam z nimi wiele takich, oni często siedzieli razem i ja wchodziłam do pokoju i Marcin mówi, Marcin tak, mówi, usiądź koło mnie tutaj z Maciejem. Ja mówię, okej, co jest, co mówimy? Wiesz co, no bo my musielibyśmy o tobie porozmawiać, bo ty to taka, wiesz, no fajna jesteś, ale mogłabyś trochę się zachowywać lepiej. Ty byś mogła się po prostu lepiej zachowywać. I Wiesz, no takie teksty kilka razy usłyszałam i wiesz, ja nie czułam, żebym kogokolwiek obrażała, nie czułam, żebym się zachowywała, może kilka razy mi się coś zdarzyło, wiesz, powiedzieć, ale każdy to zrobił. Tym bardziej, że przyszłam z nastawieniem do tego programu, że chcę się pokazać z dobrej strony, że nie chcę właśnie wyjść na taką, bo jestem pewna siebie i to już często ludzi razi, więc chciałam troszeczkę, wiesz, no starać się niektóre rzeczy spokojniej też powiedzieć, więc ja naprawdę nie uważam, że tak było. No a ile razy słyszałam, no Maciej też no pół programu mi mówił, że ja to jestem fajna, ale że to ja bym mogła trochę milsza i w ogóle jakieś takie rzeczy. Więc to chyba we mnie tak zakorzeniło się i w pewnym momencie też pękłam, bo mówię, kurczę, ja cały program się starałam, żeby wyjść okej, a oni przez cały czas mnie ściągają tutaj i mi mówią, jaka to ja nie jestem zła i beznadziejna. I ja do tego wtedy też nawiązałam, bo powiem ci, były osoby, z którymi naprawdę czułam się mega komfortowo. Nie wiem, na przykład z Tomkiem, któremu codziennie mówię, jesteś zdrajcą, ale ci nie wywalę, bo nie mam pomysłu. Zresztą z Natką, z Grzesiem, który potem mnie unikał, bo się bał, że go wykryję. Więc z Jarkiem, z Kubą, to są osoby, z którymi ja do teraz mam jakiś kontakt, więc to też nie było tak, że nikt mnie nie lubił, ale wiesz, po prostu to chyba tak, wiesz, no tak mnie ubodło, że wiesz, takie dwie spokojne osoby, które wydają się mieć jakiś autorytet.
Mhm.
Proszę, proszę się tutaj nie denerwować. No. Dwie osoby, które wydają się mieć autorytet, mówią mi takie rzeczy, więc to mnie tak wtedy, wiesz, ja już się wtedy też rozkleiłam, bo już wiedziałam, że dobra, teraz już i tak wylecę, to już powiem wszystko, co chcę powiedzieć, nie?
Mhm. Często mówisz, że miałaś wylecieć, a nie wyleciałaś.
No, ale to już wiesz, to już żaba zadecydowała wtedy.
A powiedz mi, co czułaś, jak cię grupa wyrzuciła z zamku?
Ja w tym odcinku, w tym momencie akurat czułam się szczęśliwa. Ja naprawdę czułam, że osoby, które sobie znalazłam w trakcie gry, z którymi mogę coś jeszcze ugrać, wiesz, no zależało mi, żebyśmy po prostu tych zdrajców znaleźli.
Mhm.
Sama też nie byłam w stanie, wiesz, no nikt nie był w stanie sam tam działać. Trzeba było kogoś mieć. Ja poczułam, że Natka była taką ostatnią, wiesz, deską takiego ratunku, mojego wsparcia, mojego jakiegoś knucia wspólnego, bo z Natką no, naprawdę bardzo dużo miałyśmy takiego kontaktu, że my bez słów się tam rozumiałyśmy i często było tak, że wysyłałyśmy się nawzajem, wiesz, tam na przeszpiegi, że tak powiem. I ja mówię, kurczę, teraz to dla mnie to już będzie takie, wiesz, wymieranie trochę, wiesz, 1, 2 dni, ile mnie tu potrzymacie, a tak naprawdę z nikim już koalicji tu raczej nie zawiążę, bo większość była osób takich już mniej lub bardziej przychylnych do mnie. Więc ja czułam ulgę, naprawdę, bo czułam, kurczę, zrobiłam co mogłam, pograłam ile mogę, mogę jechać do domu z czystym sumieniem, że wiesz, tak jak powiedziałaś, nie wypadłam pierwsza, nawet wypadłam w połowie, więc mówię, jest okej, nie?
To prawda.
Naprawdę nie było mi żal wtedy, nie było mi żal. A jak się czujesz z tym, że to we mnie widziałaś wroga, czyli zdrajcę, a to ta najbliższa twoja osoba się nim okazała?
Mhm.
Przede wszystkim zacznę od tego, że staram się odróżniać grę od życia. Prawda jest taka, że Gosia mi w programie była najbliższa i rzeczywiście Gosi, jak mówiłam tutaj wcześniej, mega zaufałam. Jeśli chodzi o ciebie, ja ci po prostu nie ufałam. I w związku z tym stąd była takie były potem moje decyzje, a nie inne, bo zostałam również zmanipulowana przez Gosię.
A dlaczego mi akurat nie zaufałaś?
Wiesz co, chyba dlatego, że od samego początku, od tego jak wsiadłam do pociągu, od razu usiadłam koło Gosi i złapałyśmy wspólne flow. Stąd też poszła dalsza narracja. Przy okazji pogrzebu naszej misji nie okazywałaś w ogóle praktycznie emocji. Czy inni uczestnicy byli ci całkowicie obojętni?
To nie jest tak. Wiesz, znów to chyba jest trochę moje doświadczenie. Ja kiedy jestem na planie i gram na przykład, nie wiem, mordowanie kogoś, czy ja ostatnio miałam scenę gwałtu na sobie, że tak powiem, to ja traktuję to jako pracę.
Mhm.
To jest moja praca. Ja mam daną scenę, wiem, że są kamerzyści, wiem, że jest operator, wiem, że jest całe zabezpieczenie i ja tak do każdego wyzwania podchodziłam w ten sposób. Dlatego ja mówiłam to chyba tobie nawet, że ja bym się dała zakopać, jakby mnie do tej trumny włożyli.
Tak, tak, powiedziałaś to.
Ty się strasznie wtedy przeraziłaś.
Tak, bo dla mnie to było z kolei przerażające, nie?
Tak, tak, a ja wiedziałam, że to jest gra, że to jest wszystko bezpieczne, wiesz, jakby totalne zaufanie produkcji, miałam do produkcji.
Bo ja mam zupełnie inne podejście, no.
Więc dla mnie to była zabawa. Po prostu, wiesz, ja się świetnie bawiłam, klimat, wiesz, był jaki był, ale naprawdę dla mnie to, ja może dlatego po prostu inaczej to traktowałam i też starałam się, żeby nie pokazywać, że się jaram w ogóle, że super, że pogrzeb, <laughs> bo to pokazywałam też na torturach i na innych, ale to mówię, dobra, tutaj to już w ogóle, to już mnie totalnie zabijecie, jak tutaj będę, wiesz, jakoś. Wiesz, oczywiście jak na przykład Grzegorza gdzieś tam pocieszałam, bo rzeczywiście widziałam, że te łzy były związane ze zwierzętami, to moje pocieszenie go było szczere.
No tak, był przejęty.
To jak przytulałam Patrycję pod koniec, bo też, no wiadomo, teraz już wiem, dlaczego aż tak ją to ruszyło, no bo to jakby była jej wina, to też osłaniałam ją i jakby wspierałam i to było szczere, bo widziałam, że to nie jest, o Jezu, pogrzeb, tylko że, wiesz, no były to emocje, ale też jakby ja nie czułam potrzeby, żeby jakoś, nie wiem, się uzewnętrznić, bo dla mnie to było po prostu, wiesz, taki job.
Mhm.
A jakie to było dla ciebie uczucie, jak wywnioskowałaś, że rzeczywiście dałaś się manipulować?
Mhm. No było mi przykro. Nie stricte dlatego, że to była Gosia, bo to jednak jest gra, ale ogólnie mówiłam głośno w programie, że myślałam, że się już nie dam zmanipulować, a jednak okazało się, że jestem jeszcze w stanie pójść w to i jednak jeszcze ktoś jest w stanie mnie zmanipulować.
Mhm. Mhm.
Po prostu. A czy nie uważasz, że właśnie ta pewność siebie i to takie, może nie to, że ty jesteś zimna, bo ja cię tak nie odbieram, tylko nie okazywałaś w danym momencie, wyłączyłaś emocje.
Mhm.
To właśnie być może dlatego przyczyniło się do tego, że wrzuciliśmy cię przy stole?
Uważam, że nie. Myślę, że jeżeli rzeczywiście przez moją jakąś taką właśnie tą pewność siebie, brawurowość mielibyście mnie rzeczywiście wyrzucić, to z tego, co widziałam, to tego właśnie wszyscy internauci się ze mnie śmiali od początku, bo ja w każdym odcinku mówię, że i tak wylecę.
Okej.
Bo na mnie były zgadywała się głównie starszyzna, żeby mnie wyrzucić codziennie przed stołem i było nakręcanie, ale zawsze jakoś znalazł się ten poboczny temat i wyleciał ktoś inny. Więc ja też trochę byłam przygotowana i wiedziałam, że w pewnym momencie to i tak padnie. I szczerze to, że było akurat to w dniu pogrzebu, nie spodziewałam się, bo wydawało mi się, że mieliśmy trochę bardziej jakiś tam cel na stół, ale sama wiesz, jak stół wyglądał, że w pewnym momencie jak już coś poszło, to już klapki na oczy wszyscy mieli i już po prostu szło dalej. Więc nie uważam, że to było to. Też nie uważam do końca, że to żaba mnie wyrzuciła, bo to, że ona dodała swoje 5 groszy, może z jedną osobę przekonało, ale reszta po prostu już, wiesz, nakręciła się, było trochę jakichś argumentów, nieargumentów, które tak naprawdę jak się zapytam kogoś, dlaczego mnie wyrzuciliście, to nikt nie jest w stanie mi odpowiedzieć. No bo tak trochę to działało, no lojalnych wyrzucaliśmy, bo tak.
Mhm.
I tak samo ja poleciałam, więc myślę, że nawet jakbym płakała jak bubr na tym pogrzebie, to to i tak by się wydarzyło. Bo wtedy właśnie typowo by było. Jakbym płakała na pogrzebie i żaba by powiedziała to, co powiedziała przy stole, to by było płaczę, bo swoją przyjaciółkę zobaczyła, tam sama ją włożyła. Rozumiesz? To można tak zinterpretować w tą i w tą.
Czy uważasz, że w programie powstała jeszcze jedna dodatkowa konkurencja między kobietami?
Szczerze mówiąc, ja tego w programie w ogóle nie poczułam. Jedyne co, no to wiedziałam, że tam gdzieś coś Iza może tam powiedziała o mnie, może gdzieś ty, wy też razem ze sobą dużo rozmawiałyście, ale kompletnie w natłoku wszystkiego, co tam się działo, nie odczułam tego jako, wiesz, jakieś takie mocne zagrożenie. Wiadomo, no w pewnym momencie, jak już tam była ta nasza konfrontacja, to bardziej to było takie może coś osobistego, wiesz, niewyjaśnione sprawy, ale ja nie odczuwałam czegoś takiego.
No myślę, że tutaj rozmawiając między nami, doskonale sprawdziłaby się w tym akurat pytaniu Izabela, bo mogłaby może na ten temat coś więcej powiedzieć.
Tak, no ja kompletnie tego nie odczuwałam. Też powiem ci, byłam zdziwiona tym, co tam Iza gdzieś o mnie mówiła, bo też nie do końca wiedziałam nawet, w jakim to było kontekście, bo myślałam, że wszyscy traktujemy się równo, bo my tak wszyscy weszliśmy i wszyscy traktowaliśmy się równo, no ale w pewnym momencie widać było, że osoby niektóre ze starszyzny się starały wywyższyć nad nami, co zresztą pokazał też Marcin, wyzywając i już nie będę tutaj wspominać, każdy wie, o co chodzi.
Mhm. Tak. Mhm.
Tak ja dopiero to zauważyłam mocno po emisji, nie? Że to było takie jakieś rzeczywiście trochę wywyższanie się.
Okej.
Dostajesz trochę rykoszetem W tej tematyce.
Już w tej chwili nie. Już w tej chwili nie.
Ale no, ja też przepraszam ciebie za gdzieś mój atak internetowy.
Czuję wolność. Ja też ciebie przepraszam, <laughs> jeśli cię uraziłam, to też cię przepraszam.
Ale też mnie to trochę wzięło, nie? Bo myślałam, że wiesz...
No ty jesteś bardzo, wiesz, ja też jestem trochę taka, jeszcze ze starych lat mi zostało, ale no tak, okej.
Tak. Tak.
To cieszę się bardzo.
Na zgodę.
Na zgodę. <laughs> Tak.
<laughs> A kto jest dla ciebie największym zaskoczeniem w tej edycji?
W tej edycji największym zaskoczeniem jestem ja sama dla siebie. Właśnie przez to, że mogę sobie siebie pooglądać w tej chwili, siedząc przed telewizorem i patrzę, jakie błędy popełniałam, wyciągam z tego wnioski. Niełatwo mi się czasem siebie ogląda i moje reakcje, i moje relacje, które tam były.
Mhm.
W związku z tym sama dla siebie jestem zaskoczeniem i na pewno będę wyciągała z tego lekcje. A powiedz mi, Kaja, jaką obrałaś strategię na ten program?
Jezus, to jest dobre pytanie, nie? Bo powiem ci tak, ja to mówiłam też nawet w zamku, ja nie oglądałam poprzednich sezonów. Ja widziałam może półtorej odcinka, wiedziałam, kto wygrał, wiedziałam, o co chodzi w grze. I ja też uznałam, że skoro znam zasady gry, to to mi wystarczy i chcę po prostu poczuć tą grę. Więc ja po prostu przyjechałam wiedząc, jakie jest moje zadanie.
Mhm.
Więc nie miałam jakiejś strategii, że będę taka, siaka, owaka. Dopiero tak wyklarowało mi się, kiedy wiedziałam, że jestem lojalna, bo też myślę, że jakbym była zdrajcą, to bym wielu rzeczy nie zrobiła, a będąc lojalna po prostu pomyślałam, że ja nie chcę nikogo udawać, nie jestem w ogóle dobra w udawaniu kogoś, kim nie jestem, <laughs> więc będąc lojalną chcę być po prostu szczera, chcę być autentyczna i to w sobie była taka moja strategia, żeby po prostu, wiesz, grać w tą grę, zostawać sobą. A tak to, wiesz, dla mnie to była naprawdę super zabawa, spontan i moją strategią było, żeby się dobrze pokazać wśród, jakby z ludźmi, z którymi po prostu jestem, żeby, wiesz, żeby nie było tak, że po jednym dniu już wszyscy mnie <laughs> nienawidzą i mają mnie dosyć, wiesz.
No.
<laughs> Starałam się, wiem, że słabo wyszło co do niektórych, ale...
Byłaś naprawdę długo w programie.
<laughs> No nawet, no powiem ci.
No właśnie.
<laughs>
Ja idąc myślałam sobie, żeby tylko nie odpaść w pierwszym odcinku.
Tak jak każdy, tak jak każdy, tak.
No. Czyli zależało ci bardziej na wygranej programu, czy na dobrej zabawie?
Wiesz co, znowu, w momencie, kiedy wiedziałam, że jestem lojalna, to troszeczkę przeliczyłam swoje szanse, bo ja czułam, że jako zdrajca bym mogła rzeczywiście wykorzystać swoje umiejętności aktorskie, gdzie rzeczywiście mogłabym, wiesz, tak być tym takim wilkiem, który poluje. No jak byłam lojalna, to już wiedziałam, że nie mam co się jakoś mocno nastawiać na wygraną, bo mam o wiele mniejszy wpływ na grę. Jako lojalne, no było nas więcej, mieliśmy bardzo duże różnice zdań, więc no, pomyślałam, że kurczę, nie ma co patrzeć na tą wygraną, po prostu trzeba robić jak najwięcej, żeby w tych wyzwaniach jak najwięcej się bawić, jak najwięcej tych pieniędzy gdzieś tam nierealnych w tym momencie zdobyć i na to się nastawiałam. Ja rzeczywiście może gdybym miała inną rolę, to bym inaczej do tego podchodziła.
A powiedz mi, kto jest największym zaskoczeniem dla ciebie tej edycji The Traitors Zdrajcy?
Kurczę, zaskoczeniem. Wiesz, ja niczego nie oczekiwałam też. Nie mając dużego jakby poglądu na poprzednie edycje, też nie wiedziałam dokładnie, czego się spodziewać, więc też no ciężko, nie jestem w stanie ci chyba powiedzieć. Wiesz, pojedyncze osoby zaskakiwały mnie w trakcie, ale nie powiedziałabym, że to była ta jedna osoba wow. Nie, no wiadomo, no gra zdrajców, super, nie? To mogę, to...
Też tak sądzę. Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Była bardzo fajna. No i bardzo ci dziękuję za wyciągnięcie ręki i powiedzenie przepraszam.
Tak. No ja się bardzo cieszę, że miałyśmy okazję, bo ja też nie chciałam tego przez internet gdzieś tam dalej, wiesz, mówię, też trochę głupio zrobiłam, więc moje przeprosiny są absolutnie szczere i cieszę się, że mogłyśmy, wiesz, sobie to wyjaśnić, bo ten kwas trochę w sumie był bez sensu.
Mhm. Bardzo się cieszę również.
<laughs> O.
Bardzo bez sensu. Ja mówię, gra to gra, a życie to życie.
Jasne, super, dzięki.
Bardzo ci dziękuję.